Jest! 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 Ale strzelisko! Jest gold. <laughs> Jest gold, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem. Tam jest głęboko. Tu jestem przy brzegu, a ja jestem tylko w gumowcach, więc... O. I tam wszędzie, wszędzie są te sygnały. Dalej już nie wejdę. Okej. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Zarosło krzaczorami, ale tutaj rozbijamy jakiś obóz. Nie wiem, czy chyba w tym miejscu rozbijemy obóz. I słuchajcie, jutro chodzimy tam. Tu w tamtym roku znalazłem hełm. Eee, zobaczcie, jak to wszystko powysychało. Tu było wody multum, a sygnałów też multum, więc oczywiście, wiecie, wodery i wchodzę, pokażę wam to wszystko. Tak raz, dwa, bo mówię, muszę rozłożyć zaraz namiot. Nie wiem, czy będę palił ognicho, czy nie. Ale zobaczcie, już będzie można normalnie wejść. Nie, nie ma wody. Nie ma. Nie ma. Sucho. Super. O, chociaż troszeczkę się zapada, ale tu pochodzimy. Nie, sucho jest. Tu słuchajcie, z wykrywką będziemy orać. Będzie przerypane, ale, ale tu były sygnały. Tu, przy tym, przy tym pniaku, ta kłoda, co jest w wodzie, to jest tam drzewo dalej.
Tu była skrzynka. A w niej zawartość. No super, dobra, to się pochodzi. Obejrzcie sobie filmik ze stycznia albo z lutego, jak tu chodziłem w woderach i, i jak było zamarznięte to jezioro, jak tu chodziłem w woderach. Było wszędzie wody, okej. Teraz tutaj poszukamy. Zwierzaki wydeptały ściechy. Najwięcej sygnałów, słuchajcie, miałem tu w tym miejscu. Tu w tym miejscu miałem najwięcej sygnałów. Ale suchutko jest super. Okej. Pięknie. No, chociaż grząsko trochę. No ale nic, grzebiemy. Słuchajcie, jutro e, jutro wykrywacz. Najpierw okolice. Najpierw okolice tego. E, później później zaczniemy z tamtej strony. Z wykrywaczem. Na samym końcu tu myślę, bo, bo tu jeszcze tu sprawdzę to miejsce, bo w ogóle tutaj to w ogóle nie mogłem dojść. Yy, wtedy w zimę, jak chodziłem, bo tu trochę brodziłem. Tu to w ogóle nie można dojść. Dlaczego w zimę? Bo było zamarznięte trochę i utrzymywało mnie tak jakby na powierzchni, więc mogłem chodzić. Na wiosnę znowu za dużo szlamu, a teraz jest spoko. Tu sprawdzimy i to miejsce sprawdzimy. Dobra. No. Jasne. Ile będzie można, to przetrzepiemy. Dobra. To tyle. Ja uciekam rozkładać namiot. Do zobaczyska. O, ho, ho, ho.
To jest sreberko. Jeszcze coś tu jest? Sreberko. Yy, taka papierośniczka chyba. No ale złamana. Ale proszę bardzo. Papierośnica. Pierwszy strzał, słuchajcie, tutaj. Srebro. Sreberko. Pierwszy strzalik. No, może być nieźle. Bardzo ładne. Korzenie. Nie wiem, co to, słuchajcie, jest. Czy od pocisku? Nie wiem. Zobaczymy w domku. Jakaś blaszka. Okrągła. No, na monetkę gra. Na monetkę.
Jakieś miedziucha chyba jakaś. Miedziucha, bo miękka. Od kranu. Ale chyba kolorek. Mosiądz chyba. Gałeczka taka. Spoko. Krzory są i wykrywka wariuje, ale to trzeba się po prostu w nią wsłuchać. Jak daje dobre sygnały, to się kopie. Jak tam piuknie od czasu do czasu, to... O. Tu jest taki moniakowaty, że tak powiem. I akurat pod pniorem. No. Ale dobrze pójdzie.